Jeżeli znasz grę Ark Survival, to na pewno wiesz, że jest ona totalnie nielogiczna. A ja dzisiaj pokażę ci przykłady, jak Ark łamie logikę. Zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy. Jeżeli kiedykolwiek oswoiłeś Thylacoleo, to wiesz, że przy jego atakach z przeciwnika wydobywa się krew. Ale jak ma to działać na robotach z Extinctions? Działa to zarówno na Enforcery, jak i Defender Unity. Jeżeli myślisz, że to jest nielogiczne, to oglądaj materiał dalej, a zobaczysz jeszcze dziwniejsze przypadki braku logiki. Zobaczcie na mnie. Zabijam sobie w tym momencie Skorpiona. Jak widzicie, po zabiciu Skorpiona leci z niego zielona krew. Ale jeżeli zaatakujemy tego samego Skorpiona Thylacoleo, to jego krew magicznie staje się czerwona. Wytłumaczcie mi, jak to działa. Ale dobra, skończmy z tym Thylacoleo i pokażę wam inne przykłady. Logicznie, jak coś jest dużo większe, to powinno być cięższe, ale nie w Arku. Longneck, który mieści nam się w ręku, waży 15 kg, a wielka behemotowa kamienna brama waży tylko 4. Pamiętajcie widzowie, takie rzeczy tylko w Arku. Porównajcie sobie wielkość tego bulldoga, jeżeli jest na ziemi, a gdy jest na moim ręku. Coś wydaje mi się, że poszło tu nie tak. Ale spokojnie, to tylko nie przy bulldogu, ale jeszcze parę innych zwierząt na rękę ma podobnie. Spójrzcie na tego kolosa, jest dosyć spory. A obok mamy naszego kochanego Pachy. Wiecie, co ich łączy? Dosyć specyficzna rzecz, dlatego że oba te siodła ważą po tyle samo. A spójrzcie sobie na siodło na Pachy, a na siodło na Bronto. Teraz pokażę wam rzecz, która <laughs> chyba najbardziej z tych wszystkich błędów w logice mnie boli. Jeżeli postawimy sobie platformę na mozozaurze i damy sobie na to pochodnie i je zapalimy na lądzie i wpłyniemy pod wodę, to one nadal będą się palić. Jest to dosyć dziwne niedopatrzenie i nie wiem, jak mógł powstać ten błąd. Ale to Ark, mnie tu nic nie zdziwi. A teraz Magmazaur. Pewnie sobie myślisz, co może być nie tak z Magmazaurem. Zobaczcie, normalnie mogę sobie chodzić po lawie, strzelać ogniem i tym podobne. I w ogóle nie spada mi HP, bo Magmazaur normalnie może sobie po lawie chodzić. Ale jeżeli tego samego Magmazaura potraktujemy miotaczem ognia, to sprawa wygląda już totalnie inaczej. Z jakiegoś powodu dostaje on obrażenia. Teraz pokażę wam brak logiki w bardzo dziwny sposób. Jak wiecie, ognista wywerna, jak sama nazwa wskazuje, podpala. No i normalnie zadaje to obrażenia wszystkim dinkom, graczom i tym podobne, ale jeżeli tą samą wywerną będziemy chcieli podpalić zwykłą drewnianą chatkę, stanie się to niemożliwe. Dlaczego tak się dzieje? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, wydaje się, że Gallimimus na spokojnie przejdzie sobie przez tą bramkę. Wydaje się ona dużo większa od Gallimimusa i na spokojnie by się tam przecisnął, ale że jest to Ark, no to wiadomo, że coś tu musi nie działać. Jakim prawem on nie przechodzi, nie mam pojęcia. A jeżeli ty, widzu, znasz jeszcze jakieś dziwne, nielogiczne rzeczy w Arku, możesz napisać w komentarzu i dzięki temu znajdziesz się w następnym filmie. Dzięki za oglądanie, siemka widzu!